Jednego psa, więc wybór będzie niełatwy. Mam nadzieję, że ta grupa już jest przygotowana.
A może nie wygrać?
Więc zapraszamy, to jest reproduktor i jego potomstwo. Przypominam, że tą grupę stanowi potomstwo przynajmniej od dwóch różnych suk i jedyna, jakby Państwo, jedyną tą grupą są Berneńczyki. Psy mamy w ringu, przywitajmy je oklaskami. A my witamy w ringu finałowym naszego gościa z Hiszpanii, José Doval Sanchez. Proszę Państwa, i oklaski. Czekamy na decyzję sędziego nerwowo. I proszę Państwa, na pierwszym miejscu reproduktor jego potomstwo. Numer katalogowy 34.
Podejrzanie krótkie były te narady.
Ja przypominam, że za chwilę na ring wejdzie potomstwo ze swoją matką, czyli najlepsza suka hodowlana. Tu też wybór będzie niełatwy. Dziękujemy bardzo, José Doval Sanchez, Hiszpania i najlepszy reproduktor dzisiejszej wystawy, berneński pies pasterski.
Ej, suka!
A my w ringu finałowym za chwilę powitamy sędziego z Norwegii.
9.
Poczekajmy tylko jeszcze na przygotowanie się grupy. Powitajmy.
Nie, suka hodowlana. Teraz mówię bez mikrofonu, żebyście usłyszeli. So, welcome in our ring our guest from Norway, Irene Done and Best Brood Bitch. Najlepsza suka hodowlana. Berneński pies pasterski. Matka i przynajmniej trójka potomstwa z dwóch różnych skojarzeń.
Ja pierwsza czy ty pierwsza? Nie.
I przygotowują się najlepsze pary. Wszystkie pary, które dzisiaj otrzymały nominację do ringu finałowego we wszystkich rasach dzisiejszej wystawy klubowej, już zbliżają się do ringu finałowego. Sędzia podejmuje decyzję, a my nagródźmy oklaskami. Najlepsza suka hodowlana i, proszę Państwa, miejsce pierwsze i nasz gość z Norwegii, Irene Don. So the best brood bitch, it's Bernese.
A potem co, kto jest? Trochę się umylałam, ale los. Iskry za to mafina. Chlapko za mnie psów pyszczał.
Gratulujemy raz jeszcze, dziękujemy bardzo. Nagrody jeszcze, no 4 osoby, nikt nagrody nie może wziąć ze sobą, proszę Państwa. Ale panują nad zwierzętami, także nie jest tak źle. Następna konkurencja to wybór najlepszej pary. I my w ringu finałowym witamy ponownie naszego sędziego z Hiszpanii, José Miguel Doval Sanchez, Best Brace Competition, i zapraszamy do ringu finałowego.
No nie, no ale na jakieś tempo. No w ringu finałowym jesteśmy. Pełne okrążenie, nie wstydzimy się. I to wszystkie pary w dniu dzisiejszym. Bardzo prosimy się troszkę przesunąć nam. I pozostawiamy Państwa z naszym sędzią w dniu dzisiejszym. Lokaty 4, par więcej. Konkurencja spora. W tej konkurencji występuje pies i suka w rękach tego samego właściciela.
Niekoniecznie. Nie, nie, chyba jednak nie ten. <laughs> Nie, nie. Chyba jednak nie. Nie, bo on tak to nikt nie tego, ale jak jest zmęczony, to może być różna reakcja.
Proszę Państwa, i mastif pirenejski, Nowofundlandy, duży szwajcarski pies pasterski, Leonberger, Cane Corso, Berneńczyk, Bulldog i Cao de São Miguel.
Tak, my też będziemy klaskać.
Mastif pirenejski.
Dzięki.
Nowofundlandy.
Tak, nieważne, są cztery miejsca.
Duży szwajcarski pies pasterski. No trochę oklasków, naprawdę, aż tak gorąco nie jest.
Ja tam robiłam to za darmo.
Jeszcze mamy trochę siły. Teraz para Leonbergerów.
My tam za darmo. A wy
Czekaj, bo ja chcę im zrobić zdjęcie, a nie mogę im zrobić żadnego zdjęcia.
Cane Corso Italiano.
Siadaj, Kaziu.
Berneński pies pasterski. Angielski bulldog. O. Dziewczyna nie jest specjalnie zachwycona. To jeszcze musi jeszcze raz chodzić po ringu.
No, co tam, cześć.
Ale dzielnie, dzielnie towarzyszy swojemu towarzyszowi. I na koniec Cao Fila de San Miguel.
Ci każe na telefon żyć.
No dobrze, no już. I tak panie, no.
Gdzie ty idziesz, Kasimir?
Przypominam, lokaty tylko 4. Ale z drugiej strony przypominam, że wszystkie te pary otrzymały nominację w ringu w swojej rasie, do ringu finałowego. Proszę Państwa, i na miejscu czwartym decyzją sędziego w dniu dzisiejszym duży szwajcarski pies pasterski. Na miejsce trzecie zapraszamy parę Leonbergerów. I proszę Państwa, na miejscu drugim Berneńczyk. I najlepszą parą klubowej wystawy molosów i szwajcarskich psów pasterskich jest Caofila de San Miguel. Dziękujemy wszystkim pozostałym. Gratulacje. A gdzie uciekają? No gdzie kręcą się? Kręcą się. Dlaczego tak nie ma?
Andrzej z przodu.
Okej, nagródźmy oklaskami wszystkich. I nasz sędzia z Hiszpanii, José. Zapraszamy najlepsze do konkurencji.
Lepsza hodowla.
No. Poprawiła łapy przednie. Obróć go się.
Tak, taki, o, no właśnie, właśnie.
Nie, no teraz to będę osobno miała.
Zaraz, a sędzia już jest. Robi mi państwa.
Ona już pewnie nie chciała się
No bo wiesz, ona stara. Wiesz co innego, jak wystawiasz sukę trzyletnią, ma cięcie.
Cane Corso Italiano.
No.
Jak na jej wiek?
A Nowofunlandii. To jest.
Takie malutkie.
I sędzia w ringu Krzysztof Krajewski.
Nie, tu taki biały.
Nie, ja bym powiedziała, że tu ci się robi taki biały.
Czy to śmietanka nam robi? PR dobry?
No mogę robić.
A nie, moja droga, nie dawaj takich ofert. <laughs> Panie, miłe panie, zróbcie.
Wiesz, co jest fajne?
Pozostałym grupom dziękujemy bardzo oklaskami.
4 lokale.
No dlaczego? A ile byś chciała?
Dużo nabrali. Im więcej liczniej.
Lepiej wziąć 3, a pasujące bardziej do siebie i w typie, niż 10 różnych.
Prawdopodobnie też ogony miały ciężko. Patrz tam, bo nie widać ogona, albo nie, ogona chyba miały, tak?
Dziki w ruchu.
To jednakowo się zmieniają bardzo.
Nowofunlandy w ruchu!
Fajne.
I Caopila de San Miguel!
Miły jest.
Proszę Państwa. No nie da się. Nie no, muszę ścierać gardło. Muszę ścierać gardło. Ścieram gardło. Proszę Państwa, Krzysztof Kradziecki. Na miejsce czwarte. Nowofunlandy! Na miejsce trzecie. Duży szwajcarski pies pasterski. Na miejsce drugie. A nie, jeszcze na trzecie muszą dojść Szwajcary. Okej. Na miejsce drugie. Duży szwajcarski pies pasterski. Na trzecie. Berneńczyki. To bez mikrofonu nie funkcjonuje. I to jest nasza najlepsza hodowla w dniu dzisiejszym. Caopila de São Miguel. I Krzysztof Kradziecki. Proszę Państwa, wszystkie psy z tytułem Najlepsze młodsze szczenie w rasie szykuje się. Tu Kocą najlepsze hodowle. Dziękujemy im bardzo.
No bliżej nie zrobię, bo blisko jest. To zostańcie jeszcze.
Zginęłaś.
Bo my idziemy na obiad. Szybko. Nie możemy.
Nie, lepiej.
Oh yeah. The base, yeah.
And the third one is the continental.
Yeah.
Proszę Państwa, i do ringu finałowego zapraszamy naszego gościa z Norwegii, Rennon! Best minor puppy.
Fingers crossed.
Mama była pierwsza. Nie, pytałam. Pytałam. Zgodziłeś się?
Nie ma.
To jeszcze potem coś zjem. Nie. On jadł, ja nie miałam czasu. My nie mieliśmy nawet żadnej przerwy. Tak, ale... Cześć! No. Jakie mały ładny. Nie zaryzykowałabym zrobienia listy. Ja jestem idealny. Tak, jest. To już zaczynają być takie rozsądne rozmiary.
Ale to musimy pana z tego piątego miejsca.
Tak. Boże, przepraszam, musimy pana przeprosić, bo to będzie piąta lokata.
Przygotowaliśmy piątą lokatę.
O, bardzo, bardzo miło.
To nie jest oregano.
O, chociaż przysłowiowa paprotka.
Nie, żeby było śmiesznie, jakbyś a się dorwał. To oparł.
Proszę Państwa, Nowofundland!
Wiadomo, że psy.
Nice, nice, nice.
Berneński pies pasterski.
Nice low.
Pamiętajmy, że to najmłodsi uczestnicy naszej wystawy. Ale już jak ładnie wychowani.
Weź pogadaj.
I proszę Państwa, Fila de Ginę.
Dobra, trzymaj ją na razie. Chodź, Babi, to puść, puść.
Bobby, Bobby!
Państwa. I proszę Państwa, buldog kontynentalny, Continental Bulldog.
Konie, bo coś tam musi dzisiaj.
Tak mówisz, tam wyglądała z tego stała i poczekała, aż ktoś ją pogłaski. Chodzili to prędzej.
I proszę Państwa, buldog angielski. Ojej, ojej.
Przewrócił się.
O nie, no. Proszę Państwa, i to nasze najmłodsze szczenięta w dniu dzisiejszym. I nasz sędzia Irene Ron.
Mamy 5 psów, przygotowaliśmy 5 miejsc. Pamiętajmy, że to trudna konkurencja. W tym wieku właściwie każda rasa rozwija się zupełnie inaczej. Już nie mówiąc o pewnej takiej nieśmiałości, że może ja wcale nie chcę.
Ładny, ładny. Co z tą technologią? To jest Maria. A co, ona nie stoi? Daj spokój. Ona w ogóle w miejscu nie stoi.
Proszę Państwa, już wiemy. My wiemy i sędzia. Tak, ale już wszystko. I na miejsce piąte zapraszamy Kaopila de São Miguel. Na miejsce czwarte Bulldog kontynentalny. Continental Bulldog Place 4. Na miejscu trzecim jego kuzyn, Bulldog angielski. Na miejscu drugim berneński pies pasterski. I najlepsze młodsze szczenie to Nowa Funla. No, no, it's not so easy. It's not so easy. No way.
Gdzie ta dziewucha idzie?
Wszystkie psy z tytułem najlepsze szczenie gdzieś tam przy wejściu już są.
Nie no.
A my dziękujemy naszemu sędziemu Irenerowi. I najlepsze młodsze szczenie.
Całe życie uciekała przed własnym cieniem, a na to
Yeah, I saw it.
Okej. Przepraszam cię, ale ja zakopię, jak znajdziemy.